Tokio niezmiennie nas zaskakuje. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co ujrzeliśmy w tej pieczarze pełnej potworów, zapraszamy na lunch. <laughs> No, rzecz jasna, Japończycy nie byliby sobą, gdyby w takim miejscu nie można było kupić gadżetów. Proszę bardzo. Jest to bar kaiju, ale pod, widzę, patronatem wytwórni Tsuburaya. Moi drodzy, wytwórnia Tsuburaya. Jeśli interesujecie się tematem kaiju i temu podobnymi produkcjami, to powinniście kojarzyć również ten temat. Ale muszę wam powiedzieć, że ta reklamówka filmowa, ten pastisz, który tu leci na ekranach, nakręcony właśnie przez wytwórnię Tsuburaya, to jest mała perełka. To jest majstersztyk, naprawdę. Jedzenie jest świetne. A przy okazji ma się jeszcze dodatkowe wrażenia. Obejrzenie tego krótkiego filmiku jest jednym z bardzo pozytywnych doświadczeń. A Tsuburaya jest sławna z produkcji filmów o Ultra Heroes. Najsławniejszym z nich jest Ultraman. Z tego co pamiętam, założycielem studia jest osoba, która pracowała przy efektach specjalnych przy filmach kaiju.
I ta wytwórnia jest wynikiem jego doświadczeń zawodowych i fascynacji tą tematyką. Witamy w Tokio.